Bardzo mi trudno zrecenzować album, dlatego że no, jestem jednym z tych, który przyczynił się do wydania tej książki. Jest to album, który zrodził się z takiej olbrzymiej pasji kolekcjonerów i historyków, ale także rodzin żołnierzy kielczan, którzy przechowali w swojej pamięci, w swoich domowych, rodzinnych zbiorach fotografie, zdjęcia dawnych żołnierzy drugiego i czwartego pułków, które tutaj stacjonowały przed wojną w Kielcach. Jest w tym albumie ponad tysiąc sto fotografii, w większości prezentowanych po raz pierwszy. Największą liczbę tych zdjęć zgromadził Krzysztof Widzik. W opracowaniu pomógł Jarosław Machnicki. Natomiast zdjęcia pochodzą z kolekcji kilkudziesięciu osób i dziękujemy wszystkim, którzy podarowali te fotografie, żebyśmy mogli z nich skorzystać.
To zaczęło się wszystko, jak miałem dziesięć lat, kiedy od dziadka dostałem szablę. Dziadek służył w drugim palu, więc to był początek tego wszystkiego. Dziadkowie zobaczyli, że jestem tym zainteresowany, da-, dostawałem inne rzeczy, te medale, legitymacje, oznaczenia pułkowe i tak to się wszystko zaczęło. A fotografie to przyszło różnie z tymi przedmiotami. Zarówno, mm, e, fotografie, jak i dokumenty segregowałem, odkładałem, sprawdzałem, czy to faktycznie są z drugiego palu, z Kielc czy z czwórki i tak z-, zaczęła się kolekcja. Później zacząłem profesjonalnie zbierać, już zajmować się kolekcjonerstwem. A nawałnica tego wszystkiego przyszła wtedy, kiedy w-, wydałem pierwszy swój album w dwa tysiące piątym roku, Kielce, miasto tra-, tradycji legionowej. Tam ująłem swoje Swoją kolekcję tych fotografii, przedmiotów. I to było wszystko rodzinne. I po wydaniu tego albumu zaczęło się. Zaczęli przychodzić do mnie do pracy różne osoby, zarówno członkowie rodzin z drugiego palu, z czwartego pułku, legioniści i przynosili swoje ukryte skarby w domu. I z tych ukrytych skarbów w domu zaczęła się segregacja i zaczęła się, zaczęło się tworzenie tego albumu, który teraz obecnie mamy wydany. Na tych fotografiach jest zarówno życie pułkowe, są poligony, są ćwiczenia, są uroczystości, są też śmieszne sytuacje na tych zdjęciach. Fotografię pracowaliśmy razem z panem dyrektorem Jarosławem Machnickim. No, ktoś był do tego potrzebny, bo sam nie dałbym rady. Pomógł segregować. Najpierw stworzyliśmy grupy, później podgrupy, później te podgrupy pakowaliśmy w jeden, jeden temat i tak to powstało. Pan Marek Maciągowski jest z fundacji, która wydała e, ten album. I też jako historyk też robił uwagi, przekazywał uwagi, notatki, jak to ma być.
Wartość dokumentalna jest tej książki jest absolutnie bezcenna. Jestem najgłębiej przekonany, że Kielczanie dowiedzą się bardzo wielu ciekawych, nowych rzeczy, które pozwolą na to, iż będą z tej książki dumni, znaczy z historii naszej dumni, z książki także, no i z jej autora z całą pewnością też. Serdecznie autorowi gratuluję.
Szanowni Państwo, tutaj już padło takie słowo, że jeszcze niespodzianka. No, chciałbym zaprosić Państwa na ala wystawę, a właściwie taką prezentację mocno nieuporządkowanego materiału. Ja myślę, że on jest dzisiaj lepiej uporządkowany niż na początku, kiedy zaczęliśmy to robić. Myślę, że ostatnia gablota pod oknem po lewej stronie w sali do dziś portretowej, a od dzisiaj sali e, or- orkiestry czwartego Pułku Piechoty Legionów, w której właśnie znalazło miejsce dziesięć dużych reprodukcji fotograficznych na ścianach i one już tam zostaną. I proszę Państwa, jeszcze jako anegdota, która już będzie wpleciona w to pomieszczenie. Dlaczego orkiestry? No dlatego, że to jest Dom Kultury, a ta orkiestra właśnie tą kulturę niosła.
E, Nie tylko w Kielcach, ale w różnych innych miejscach i na dużych fotografiach Państwo to zobaczycie. Ale w trakcie pracy nad albumem no doszło do tego, że pojawił się jeden instrument dęty, waltornia, e, sygnowana czwartym Pułkiem Piechoty Legionów. No już po zakończeniu właściwie pracy pojawił się drugi instrument i te dwa instrumenty stały się własnością Wojewódzkiego Domu Kultury i już na stałe w tym pomieszczeniu, tej sali, pod orkiestrówką będą tworzyły wystrój i będą nadawały pewien charakter e, temu pomieszczeniu.